Pamiętam, rapuję ciągle na numer, składam rap od zawsze, tak rodzicom rapuję naszym rodzinom, swoim bliskim, tak rapował. Będzie hip-hop tutaj, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze to jest numer. Był luty, był luty, tak, poniedziałek dziewiątego lutego, wtorek dziesiątego luty, środa jedenastego lutego i jest czwartek dwunastego luty i jutro piątek trzynastego luty, sobota czternastego luty, będą walentynki, chcecie posłuchać tego rapu więcej, więcej, dobrego rapu, gdy rapuję i będzie potem niedziela piętnastego luty, będzie więcej rapu z lutego, będzie więcej rapu ze stycznia, był rap, dobra nuta i mamy nowy numer, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze w rapie. Elo, mamy nowy numer, gdy rapuję tu na muzyce zawsze będzie flow się nawija, ciągle rapuję na numerach, rapuję tutaj z lutego, jest tak drugi tydzień lutego i tydzień następny, trzeci tydzień lutego i potem będzie tam sześć dni lutego, będzie teraz, będzie więcej rapu i nawinę hip-hop będzie, tutaj jest, tutaj jest. Elo, tutaj rap na zawsze będzie grał tutaj, gdy rapuję ciągle na zawsze rap. O zawsze z numerem siema bity, tutaj sobie bity są teksty i rapuję. Książki, więcej rapu na muzyce. Siema jest membrana, siema rapuje, dobra nuta, gdy rapuję ciągle na bitach. Był rap, będzie na muzyce, gdy rapuję ciągle na bitach. Elo, mamy hip-hop, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie. Flow od zawsze tak rapuję, siema dobry rap, od zawsze składam rap, numery, teksty, wersy, na wersy życia, zawsze będzie życie całego numery, tak. Rapuję pod górką, osiedlem bloką i pod górką, osiedlem i bloką, wszystkie nuty będzie tak nawinięte, siema. Nowa nuta, wszystkie numery dla słuchaczów, elo, siema. Nowa nuta, gdy z muzyką, rap będzie tak składany tutaj na muzyce. Nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze był rap i kawałek na muzyce zawsze będzie tutaj, siema. I mamy nowy numer, gdy rapuję, ciągle na bitach zawsze był rap. Elo, hip-hopy tak rapuję, nową nutę, każdy numer, każdy dzień, cały luty. I cały luty, flotofonia, siema, luty na literkę E, luty jest i nowa nuta i więcej rapu, siema, gdy rapuję, oto więcej rapu, jak poezja. Książki, nowa nuta, gdy rapuję, ciągle na bitach, elo. Gdy muzyka gra, gdy rapuję, ciągle na bitach, był rap, będzie. Flow od zawsze, gdy rapuję, dobry numer na numerach, zawsze to rapuję. I kawałek na numerach, zawsze był rap. Elo, więcej rapu, więcej tekstów z nową nutą, gdy rapuję, ciągle na bitach, słuchać rap. Słuchać rap, będzie więcej rapu tutaj. Na muzyce to rapuję, ciągle bity. Na numerach siema to rapuję, dobry rap od zawsze. Na numerach to rapuję, dobry rap od zawsze. Elo, słuchać, ciągle rapuję, nasz hip-hop będzie wiele. Naszego rapu, gdy rapuję ciągle na bitach, rap od zawsze będzie grany. Nowa nuta, słuchaczom, wszystkie numery siema, fano, fankom i rap, będzie więcej rapu o braterstwie, o jedności, o lojalności dla sióstr, dla sióstr, dla braci, dla sióstr, dla braci, więcej rapu, nuta, nuta z muzyką ciągle rapujemy, hip-hop tutaj jest. Na muzyce rapuję ciągle na numerach, rapuję ciągle na numerach, składane Dobre numery na bitach zawsze hip-hop tutaj się rapuje. Od zawsze z numerem dobry rap, o tym wszystkim rapuje. Tak nowa nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będę rapował tak. O tym będzie rap, o tym więcej rapu słychać tutaj. Fonia znowu nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, słychać więcej rapu, przewijane numery, przewijane teksty tutaj, gdy rapuję. Oto na naszym bicie będzie flow, od zawsze się rapuje. Od zawsze z numerem siema, zawsze będę tak rapował, będę rapował. Tak dla prezydenta Karola Nawrockiego, dla Karola Nawrockiego, naszego prezydenta, dla Prawa Sprawiedliwości, nie dla Koalicji Obywatelskiej, nie powinni rządzić Koalicja Obywatelska, przestańcie rządzić, przestańcie być politycy, Koalicja Obywatelska, Lewica i bezpartyjni i bezpartyjni, Koalicja Obywatelska, bezpartyjni, Lewica, Lewica i tamte partie tak nie powinni. Wcale nie powinni, wcale rząd tak nie powinni, nie, nie powinno być rządzone, żadne Koalicja Obywatelska, żadna Lewica, żadne bezpartyjni, żadne oni, tylko nasz prezydent, nasz Karol Nawrocki i Prawo Sprawiedliwość zawsze. Będę tak rapował, tak czuję rap, czuję fonię. Na muzyce to rapuję ciągle hip-hop tutaj się rapuje. Od zawsze na bitach był rap, będzie tu. Gdy muzyka gra od zawsze, gdy rapuję ciągle na bitach był rap, będzie. Flow tu hip-hop tutaj był, nowa nuta jest, tutaj jest. Elo jest nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, przewijam numery, zawsze był to siema i kawałek na bitach zawsze będzie się nawijał tu ciągle z muzyką, tutaj jest. Rap jest tu, fonia znowu nut, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze był rap, będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję tu na fonii, znowu nuta, gdy rapuję tutaj na muzyce będzie flow, zawsze gdy rapuję ciągle na numerze, rymuję ten wers, rymuję ciągle bity, tutaj są nowe numery, wersy są i kawałek był na bitach, zawsze był rap, będzie tutaj. Siema, znowu nuta, rapuję wszystkie numery, zawsze będę tak rapował, zawsze będę tak rapował naszemu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu dla Prawo Sprawiedliwości, tak. Nasz rap o dobro zawsze dobro, a nie zło, a nie Koalicja Obywatelska, nie Lewica, nie bezpartyjni oni. Przestańcie być politycy, Koalicja Obywatelska, Lewica, bezpartyjni, tamte inne partie, przestańcie być politycy, tylko Prawo Sprawiedliwość i nasz prezydent Karol Nawrocki, tak. O tym nowa nuta, gdy rapuję ciągle bity składam tutaj, bity składane i D J, bity żeby razem z D J-ami tworzył ten track, razem z D J-ami zawsze, zawsze jest podziemia nasz hip-hop utwory. Undergroundu siema to rapuje, rapuję ciągle na numery, rapuję tutaj na numerach, siema to rapuje, rapuję tutaj na skreczach ciągle to rapuje, dobra nuta, rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie flow o wszystkim życia tutaj na numerach się nawija, ciągle rapuje i kawałek na numerach zawsze będzie flow i na bitach nowy numer, gdy rapuję ciągle na bitach, elo w hip-hopie ciągle rapuję, nowy nuta, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie nasza nuta, gdy rapuję ciągle nawijany flow, nawijany flow, techniczne numery i bity, flow znowu nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap, będzie i fonia, znowu numer w czwartku, tak dwunastego lutego, nowa nuta i Bity tutaj teksty, bity teksty i razem, gdy i idę nuty, siema razem na krążki i na albumy i playlisty podziemiu gra nowa nuta i epka, epka i podziemie siema konkrety track, tak jak kompilacje, tak jak kolejne albumy, albumy siema krążki i na nutach siema rap od zawsze tu, na muzyce zawsze będzie więcej rapu, tutaj się nabija, tu ciągle rapuję, tutaj było. Na muzyce zawsze będzie hip-hop, tutaj się nabija tu, gdy muzyka gra, gdy rapuję ciągle na numerach, robię więcej rapu tutaj. Elo, mamy numer, gdy rapuję ciągle na bitach, był rap będzie. Flow od zawsze się nabija wszystkim, będzie hip-hop tutaj był, hip-hop będzie, tutaj jest. Rap hip-hopem jest, był rap będzie, hip-hop tutaj, tutaj jest.